W tym odcinku serii Kroniki Kryminalne na kanale YouTube Podejrzani, czyli podsumowaniu wydarzeń kryminalnych ostatnich tygodni, powiemy m.in. o zmarłym Marku K., pseudonim Muł, liderze grupy piaseczyńskiej, a także o zabójstwie dzieci w Woli Szczucińskiej, śmierci naczelnika CBŚP we Wrocławiu oraz o karambolu spowodowanym przez pijanego kierowcę ciężarówki w Olsztynie. Na początek zachęcamy Was do zasubskrybowania naszego kanału i kliknięcia ikony dzwonka, abyście zawsze byli na bieżąco z najnowszymi wiadomościami kryminalnymi. Podyskutujecie o nich także na naszych kontach w innych serwisach społecznościowych. Linki znajdziecie w opisie tego odcinka. Zapraszamy. Nie żyje Marek K., pseudonim Muł. 7 maja w wieku 65 lat zmarł Marek K., znany jako Muł, jeden z liderów grupy piaseczyńskiej. Od pewnego czasu borykał się z problemami z nogą po postrzale w 2018 roku. Wtedy to, 27 marca 2018 roku, umówił się z kolegą o pseudonimie Profesor w Górze Kalwarii, nieopodal mostu kolejowego nad Wisłą. Podjechał tam samochód, Jeep Grand Cherokee. Wysiadło z niego trzech zamaskowanych mężczyzn z bronią. Zaczęli strzelać, a Muł rzucił się do ucieczki. Napastnicy go jednak trafili. Upadł i doznał otwartego złamania. Sam udał się później do szpitala, gdzie przekonywał, że był na rybach i wtedy poczuł ukłucie w nogę. Dopiero od lekarzy, którzy wyciągnęli kulę, miał dowiedzieć się, że ktoś do niego strzelał. Twierdził przy tym, że nic nie wiedział o polowaniu na niego. Oficjalna wersja wydarzeń wynikająca z akt, oparta na wyjaśnieniach współpracującego z prokuraturą Rafała B., pseudonim Eto, zakładała, że do Muła strzelał Artur A., pseudonim Snajper, i Paweł K., pseudonim Gruby. Wersja nieoficjalna, krążąca w półświatku, wyglądała już nieco inaczej. Postrzelić Muła miał sam Eto. Więcej na temat Marka M., pseudonim Muł, i skonfliktowanego z nim gangu Artura A., pseudonim Snajper, mówiliśmy w jednym z materiałów na kanale YouTube Podejrzani. Zabójstwo dzieci w Woli Szczucińskiej. 9 maja w godzinach wieczorno-nocnych w Woli Szczucińskiej doszło do zabójstwa dwójki dzieci, trzyletniej Nadii oraz pięcioletniej Oliwii. Dziewczynki pozbawiono życia ostrym narzędziem, a potem ich zwłoki wrzucono do ogniska obok domu. Ciała uległy w znacznym stopniu zwęgleniu. Zarzut dokonania tej zbrodni przedstawiono matce dzieci, 40-letniej Monice B. Wcześniej po zatrzymaniu przebywała ze względu na stan zdrowia w szpitalu psychiatrycznym. Kobieta odmówiła składania wyjaśnień. Została tymczasowo aresztowana na okres 3 miesięcy. W toku postępowania będzie badana pod kątem poczytalności. Debata przed walką Masy z Muranem.
9 maja na platformie YouTube transmitowano debatę przed kontrowersyjną walką najbardziej znanego w Polsce świadka koronnego Jarosława S., dziś Eł, pseudonim Masa, i Jacka Murańskiego, znanego jako Muran, w ramach Federacji Epic MMA. W debacie wzięli także udział eksperci, w tym były policjant przykrywkowiec Jarosław Pieczonka, pseudonim Miami, oraz Krzysztof Rutkowski, były prywatny detektyw. Niewiele później Rutkowski ujawnił publicznie, że wiele lat temu, gdy razem z policją miał doprowadzić do zatrzymania gangsterów, Masa i Wojciech K., pseudonim Kiełbasa, mieli próbować staranować go samochodem. Dziś Rutkowski twierdzi, że Masa przeszedł resocjalizację i jest innym człowiekiem. Jeszcze w 2017 roku w jednym z wywiadów krytycznie wypowiadał się jednak o świadku koronnym. To byli bandyci, nie żadna wielka mafia, zaopiniował. Pomówił wielu niewinnych ludzi. To jest gadanie głupot, które Masa wymyślił na potrzeby mediów. Nieco ponad rok później Masa został zatrzymany w śledztwie dotyczącym przestępstw, które miał popełniać już jako świadek koronny. Walka Masy z Muranem ma odbyć się jako gala studyjna w systemie pay-per-view. Początkowo zapowiadano ją na przełom kwietnia i maja, jednak do tej pory jeszcze się nie odbyła. Seria pożarów w Polsce. Od 10 maja przez kilka kolejnych dni w całym kraju raz za razem wybuchały kolejne pożary. Od nielegalnego składowiska odpadów w Siemianowicach Śląskich, przez centrum handlowe Marywilska 44 w Warszawie, po liceum w Grodzisku Mazowieckim i kolejne składowiska odpadów. W zdarzeniach tych nikt nie ucierpiał. Istniało jednak ryzyko zanieczyszczenia powietrza i wód powierzchniowych chemikaliami. Dlatego w niektórych przypadkach do mieszkańców rozesłano alerty Rządowego Centrum Bezpieczeństwa. Śledczy analizują, czy były to podpalenia. Badany jest również wątek sabotażu obcych służb. Tym bardziej, że udaremniono próbę podpalenia fabryki farb we Wrocławiu. Za zleceniem tego aktu sabotażu mieli stać Rosjanie. Więcej na temat fali pożarów w naszym kraju mówiliśmy w oddzielnym odcinku na kanale Podejrzani. Śmierć zastępcy naczelnika CBŚP we Wrocławiu. 14 maja w godzinach wieczornych policja otrzymała zawiadomienie o odnalezieniu przez spacerującą kobietę ciała mężczyzny w jednej z podwrocławskich miejscowości w gminie Żurawina. Zwłoki posiadały ranę postrzałową głowy. Obok siedział i szczekał pies. Na miejscu znaleziono broń i łuskę po naboju. Wstępnie wykluczono udział osób trzecich w zdarzeniu. Zarządzono sekcję zwłok. Jak wiadomo nieoficjalnie, zmarły to Adam J., zastępca naczelnika Wydziału do Spraw Zwalczania Zorganizowanej Przestępczości Ekonomicznej Wrocławskiego Zarządu Centralnego Biura Śledczego Policji. Miał być zaangażowany w śledztwa dotyczące gangów zajmujących się produkcją i handlem nielegalnymi papierosami.
Zabójstwo czterolatki w Małopolsce. 20 maja w Zagórzankach w Małopolsce czterolatkę oraz jej 40-letnią matkę z ranami kłutymi przez okno domu zauważył członek rodziny i zawiadomił służby. Te dostały się do środka, wyważając drzwi. Dziecko do szpitala zabrano śmigłowcem. Życia dziewczynki nie udało się jednak uratować. Matka usłyszała zarzut zabójstwa. Przyznała się do winy i została tymczasowo aresztowana na 3 miesiące. Sekcja zwłok wykazała, że przyczyną śmierci czterolatki było utonięcie. Próba podpalenia obiektu wielkopowierzchniowego. W Warszawie miało dojść do próby podpalenia obiektu wielkopowierzchniowego. Odnaleziono 8 urządzeń zapalających sterowanych drogą radiową. Zadziałały tylko 2 z nich, dzięki czemu do pożaru nie doszło. Śledczy zakładają, że za zdarzeniem stała grupa dywersyjna. Karambol w Olsztynie. Kierowca ciężarówki pijany. 27 maja około godziny 19 nieopodal wiaduktu przy ulicy Bałtyckiej w Olsztynie 42-letni kierowca ciężarówki staranował autobus miejski i kilka samochodów osobowych. Poszkodowanych w zdarzeniu zostało 26 osób, z czego 12 trafiło do szpitali. Nikt nie odniósł poważnych obrażeń. Podejrzany o spowodowanie wypadku to obcokrajowiec. Służby nie podały jego narodowości. Miał ponad 2 promile alkoholu w wydychanym powietrzu. Akcja ABW w sprawie podpaleń. Funkcjonariusze Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego 27 maja prowadzili działania na warszawskim Gocławiu oraz w Pruszkowie. W pierwszej lokalizacji przeszukiwano pojazd na białoruskich numerach rejestracyjnych, a w drugiej zatrzymano 2 obywateli Białorusi. W trakcie działań zabezpieczono m.in. puste kanistry na paliwo i różne kable. Jak wiadomo nieoficjalnie, akcja miała związek z niedawną falą pożarów w Polsce, jednak nie dotyczyła ogromnego pożaru centrum handlowego Marywilska 44. To wszystko na dziś. Jeśli zainteresował Was ten odcinek Kronik Kryminalnych, zachęcamy do oglądania kolejnych wydań tej serii. Możecie też zostawić pod tym materiałem łapkę w górę i podzielić się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Zapraszamy także do zasubskrybowania kanału Podejrzani i kliknięcia ikony dzwonka, aby nie przegapić żadnych nowych materiałów. Podsumowania wydarzeń kryminalnych można posłuchać także w formie podcastu Kryminalne Opowieści na platformach Spotify, Apple Podcast oraz Empik Go. Czytał Maciej Marcinkowski.